Hejka wszystkim! Dzisiaj zaprezentuję Wam kalendarz adwentowy, który zrobiłam specjalnie dla Was. Jest w nim tradycyjnie 24 saszetki, ale są też dwie dodatkowe, czyli takie saszetki pierniczki. Codziennie pomiędzy 20 a 21 będę otwierać ten kalendarz. Na końcu dwóch losowych szortsów spośród tych 24 pojawi się cukierkowe słowo prezent, czyli takie jak tutaj. Ten, kto będzie chciał wygrać, niech zostawi w komentarzach 3 emoji. Choinkę, bałwanka oraz śnieżynkę. Komentarz z emotkami, który dostanie najwięcej lajków do godziny 20 kolejnego dnia, wygrywa saszetkę. Więc od jutra widzimy się codziennie po 20. Życzę wszystkim chętnym powodzenia i po prostu miłego otwierania ze mną. Papatki!